Dzień dobry, nazywam się Anita Lipnicka. Chciałabym bardzo gorąco i już wiosennie pozdrowić wszystkich, którzy oglądają nas teraz w szklanym ekranie, wszystkich, którzy mieszkają w Chełmie.
Wszystkie mosty, które między nami rozwiesiła noc, kruszą się jak szkło w świetle dnia. I coraz dalszy jesteś mi, i znów nie znam cię. Więc kim był ten człowiek, z którym dzieliłam swój sen? A w mojej głowie wojna myśli niespokojnych. Między ziemią a niebem szukamy się. O, tak dalecy od siebie, jak gwiazdy dwie. Oj, zanim ukradniesz jej ostatni kolor ze snu, zanim gdy na chwilę zamknie oczy, znikniesz. Zabierz jej, zabierz jej, zabierz jej z ręki nóż, ona ma siłę, nie wiesz jak wielką będzie spadać. Długo potem wstanie lekko.